O, kawiarnia przy schronisku, może do niej zajdę. Dzień dobry, poprosiłabym babeczkę.
Dobrze, już daję. Proszę, to dla pani i życzę smacznego.
Dziękuję za babeczkę.
Bardzo proszę. Kuki, nie rób tego! Mówiłam mu, żeby tego nie robił.
A co z moją babeczką?
Przepraszam za mojego psa. Ciągle coś rozrabia. Szkoda, że, szkoda, że nie mam kogoś, kto by wyprowadził go na długi spacer. Ja, ja! Co ty? O co chodzi?
Mogłabym wyprowadzić twoje psy.
A dasz sobie radę z kotem?
Oczywiście.
Oto i oni.
Dużo ich, jak tak patrzę.
To jest ku- Kuki. To jest Brownie. A to mój najmniejszy i jedyny kotek, Babeczka. Na pewno sobie poradzisz?
Na stówę.
To pa!
Pa.
Nie zapomnij posprzątać po sobie babeczki.
Ej, to nie moja wina, to ja se idę.
Udało jej się wykręcić. Muszę posprzątać tę jej babeczkę. Okej, już jest wszystko posprzątane. Nie ma ani śladu po babeczce. Czuję się, jakbym mówiła do mojego kota. Babeczki! A teraz czekam na klientów.
Chodźcie, zwierzaki, nie zatrzymujcie się. Długa droga przed nami. No i...
Halo, podasz piłkę?
A tam dzieci za blokiem krzyczą. Jest najmłodsza, taka mądra. Chodźcie, pieski.
Godzinę później. I gdzie ona jest? Martwię się o moje pieski. I kotki. O, moje zwierzaki. Przewróciły mnie. A tak w ogóle, gdzie jest moja przyjaciółka? Wymęczyły cię tam, prawda?
Tak, wymęczyły mnie.
Przepraszam za takie kłopoty.
Nie, nic się nie stało.
I tak czy siak bardzo dziękuję.
Pa, pa.
Nie martw się, koszty babeczki sama pokryję. Pa!
Pa!
Kuki, nie!
Nie.
Uf, uf.
Koniec.
Koniec!